Legendarna nazwa, ogromna historia i zupełnie nowe serce. Czy współpraca z BMW zepsuła ten samochód? Zdecydowanie nie. Zapraszam dziś na test nowej Toyota Supra, dodatkowo w edycji limitowanej A90 Edition. Po tym jak Toyota ogłosiła współpracę z BMW przy tworzeniu nowej generacji Supry, wielu zaczęło atakować japońskiego producenta. Mało kto był w stanie zrozumieć, dlaczego Toyota, jeśli już musi z kimś współpracować przy tworzeniu nowej odsłony tej legendarnej marki, musi to być akurat producent niejapoński. Dlaczego nie mogła znaleźć po prostu innego japońskiego producenta i stworzyć z nim sportowego coupé? No otóż odpowiedź na to jest po prostu bolesną prawdą. W Japonii wtedy nie było żadnego producenta, który był zainteresowany stworzeniem sportowego coupé na globalny rynek. No, jakby nie patrzeć, Subaru to jedyny ich sportowy model to BRZ, który stworzyli z Toyotą, więc no to odpada. Dalej mamy Nissana. Wtedy nie planował on po prostu żadnych zmian w ofercie swoich sportowych modeli, że oni trzepią to 370Z i GT-R przez naście lat i nic z tym nie robią. Dopiero teraz ogłosili, że powstanie nowy model serii Z. O Suzuki to lepiej nie wspominać. Dalej mamy Mazdę, która współpracuje z Włochami i nie planuje żadnych na dobrą sprawę zmian w swojej ofercie. Mitsubishi zmienia swoje sportowe modele na SUV-y, więc też odpadają. Na dobrą sprawę nie było innego producenta, który był po prostu zainteresowany. Z pomocą przyszło BMW, bo może nie jest z Japonii, jednak ma ogromne doświadczenie w tworzeniu sportowych modeli w przeróżnych segmentach, o przeróżnych parametrach, z różnymi silnikami i, co ważne, z napędem na tylną oś. Właśnie oni mają świetne zaplecze techniczne i ogromną ilość różnych jednostek napędowych, które nie są 25-letnim blokiem żeliwnym, który jest podatny na modyfikacje i każdy myśli, że produkuje 1000 koni mechanicznych po prostu w standardzie. I tak oto mamy piątą generację Toyoty Supry, czyli model, który jest po prostu bliźniakiem BMW Z4, czyli niemieckiego dwuosobowego sportowego roadstera, którego miałem już okazję dla Was testować jakiś czas temu na tym kanale. Toyota przeprojektowała jednak wszystko, co mogła i nadwozie to całkowicie niezależny projekt. Jest to nieco ucywilizowany i nieco przeprojektowany koncepcyjny model FT1.
Gdy na niego popatrzymy, niezależnie z której strony, wszędzie możemy dostrzec nawiązania do tamtego właśnie modelu. Mamy tu wysunięty bardzo do przodu nos, bardzo piękne reflektory przednie, które no, trzeba się do nich przyzwyczaić. No, ja do nich się już przyzwyczaiłem. Miałem okazję jeździć dokładnie tym samym egzemplarzem w październiku 2019 roku, a od tego czasu przez ostatnie 12 miesięcy miałem okazję spotykać się z Toyotą Suprą przy przeróżnych okazjach, w większości na parkingu Toyota Motor Poland. Więc ten samochód miałem już okazję widzieć praktycznie w każdym kolorze, w każdej konfiguracji i naprawdę teraz, po tym czasie, stwierdzam, że te lampy wyglądają po prostu bardzo, bardzo dobrze. Dalej mamy tutaj ciekawie zamocowaną tablicę rejestracyjną. No, na rynku japońskim i na rynku Stanów Zjednoczonych ona nie musi być, dzięki czemu to wygląda dużo lepiej. Tu mamy atrapę wlotu powietrza, tu mamy prawdziwy wlot powietrza boczny, fajne przetłoczenia z ukrytymi tutaj czujnikami parkowania. Z drugiej strony jest tak samo, tylko tutaj w tym miejscu mamy radar od systemu bezpieczeństwa, dzięki któremu samochód na przykład będzie automatycznie mógł wyhamować, gdy spotkamy, znaczy gdy będziemy mieli pieszego czy rowerzystę przed sobą. Dalej mamy tu bardzo fajnie poprowadzony taką dokładkę przedniego zderzaka, która wygląda jak dokładka na bokach, jednak z przodu ona jest po prostu całym dolnym elementem. Jest w kolorze czarnym, dzięki czemu bardzo fajnie kontrastuje tutaj z szarym, matowym lakierem. Ten właśnie szary lakier to wyróżnik wersji A90 Edition, czyli limitowanej edycji, która była oferowana w preorderach w 2019 roku, gdy ten model debiutował. Powstało jedynie 90 egzemplarzy tej limitowanej edycji na całą Europę, więc to jest naprawdę okaz, który nieczęsto będziemy mogli spotykać na drogach. I to nie jest folia, to jest prawdziwy matowy lakier, a na pewno wiecie, że taki lakier jest po prostu ciężko utrzymać, bo jest on naprawdę wyjątkowy w eksploatacji. Idąc na tył, bardzo łatwo dostrzec całą tą muskularność tego nadwozia. Wygląda fenomenalnie. Tak samo tutaj ten spoiler, taki zintegrowany na klapie bagażnika. Wygląda to fantastycznie. Tak samo świetne są te reflektory. Po prostu no, wyglądają jak w samochodzie koncepcyjnym. Są wysunięte z samego samochodu. To wszystko to jest klosz. Wygląda to genialnie. Mamy tu ogromny wręcz dyfuzor. Naprawdę porządny. W RS6 był mniejszy. Bardzo duże końcówki wydechu. Napis, emblemat GR. To jest fantastyczne, to jest światło cofania. To jest świetne. Genialnie to wygląda. Napis Toyota Supra centralnie tutaj. To, do czego mogę się przyczepić, to Nie znajdziemy tu żadnego przycisku do otwierania klapy bagażnika. Czy tu, czy tu, nigdzie tu nic nie ma. To są same zaślepki, tu nic nie ma, tam nawet się nie chce ubrudzić. Kolejną rzeczą, którą mogę się przyczepić, jeśli chodzi o design tego samochodu, to jest to. I to nie jest tylko to, w sensie, że tu jest zaślepka i takie zaślepki są w wielu samochodach, tak? I przyzwyczailiśmy się do tego, że nawet w RSQ8 są takie zaślepki. Ale to nie jest tylko to, to jest tu. Tak samo całe tu, tu. I tu już nie widzicie, ale również z przodu przy przedniej lampie. Tu wszędzie są atrapy różnych przelotów powietrza. W koncepcyjnym modelu tego nie było. W BMW tego nie ma. Tutaj mamy przeloty powietrza, które są atrapami niestety. Można je usunąć i można je przerobić. To jest, Toyota twierdzi, że to jest taki ukłon w kierunku firm tuningowych, bo poprzednia generacja, jak każdy z Was wie, była tuningowana na potęgę. Nowa generacja też już jest tuningowana i Toyota, projektując ten model, stworzyła tutaj właśnie przeróżne atrapy przelotów powietrza, bo one nie są po prostu potrzebne, one nic nie pomagają w tym samochodzie, więc nie było sensu ich tworzyć tylko po to, żeby były, skoro nie spełniają żadnej funkcji. Ale podobno, gdy to się rozkręci, gdy się to otworzy, to tutaj bardzo łatwo jest zastosować różne przeloty powietrza, wloty powietrza i tak dalej. Właśnie firmy tuningowe mogą teraz robić takie elementy, pakiety tuningowe bardziej plug and play, niż faktycznie musimy oddawać samochód na warsztat, ciąć go, przerabiać i tak dalej. No to jest taki ukłon. Wygląda to źle, ale jeśli samochód będziemy chcieli modyfikować, a pewnie będziemy chcieli go tuningować, bo to jest Toyota Supra i każdy praktycznie chce ją tuningować, to mamy uproszczoną robotę. Przejdźmy teraz do najbardziej kontrowersyjnej kwestii tego samochodu, czyli do silnika. I tak pociągnąłem właśnie w tym momencie dwa razy za mechanizm do otwierania maski, bo jest to tak, to jest BMW, co nie każdy wie, bo jak widać tu jakiś debil testujący poprzednik przed moim materiałem tutaj uszkodził zderzak, a tu uszkodził maskę, więc no cóż, są debile, którzy myślą, że to Toyota. Pod maską znajdziemy 3-litrowy, 6-cylindrowy silnik B58, to nie jest 2JS. Mamy tu pojedynczą sprężarkę, turbosprężarkę typu twin scroll, czyli tak jakby podwójny turbo doładowany i mamy tutaj 340 koni mechanicznych, 500 Nm maksymalnego momentu obrotowego i 4,3 sekundy do setki. Prędkość maksymalna ograniczona elektronicznie do 250 km na godzinę. Jest to silnik o mocy 340 koni mechanicznych, ponieważ jesteśmy w Europie. W Stanach Zjednoczonych Toyota Supra posiada koni 380 i mamy również wersję z silnikiem dwulitrowym, czterocylindrowym o nieco niższej mocy. I tak nie do końca jest to BMW, bo w sensie BMW Z4, bo mam specjalnie ściągę, bo to jest trochę bardziej skomplikowane niż może się wydawać. Ten silnik, czyli B58 B30C, ma 340 koni mechanicznych i jest produkowany tylko do Toyoty Supry.
Pod maską BMW Z4 M40i znajdziemy silnik B58 B30M1, też 340 koni mechanicznych i on jest właśnie oferowany m.in. w X5, X7, Z4, serii 5, serii 6, X6, serii 7 i serii 8, a nawet w Morganie Plus 6. Więc to jest podobno inny silnik i nie bez powodu właśnie podkreślam, że to jest inny silnik i nie znajdziemy tego silnika w BMW Z4, tylko bardzo podobną konstrukcję, ponieważ według wielu niezależnych testów i na pewno na YouTubie również znajdziecie nagrania, na hamowniach ten samochód jest, znaczy ten silnik jest po prostu mocniejszy. O ile znajdźcie, dajcie znać w komentarzach, dajcie innym również przekierowania. I również właśnie w bezpośrednich zestawieniach typu Drag Race również Toyota Supra jest po prostu szybsza od BMW Z4 M40i. Więc jest to naprawdę ciekawy temat i nie taki prosty, jak się właśnie może wydawać. Na rynek Stanów Zjednoczonych wypuszczany jest zupełnie inny silnik. Jest to model B58 B30O1 o mocy około 385 koni mechanicznych, 285 kW. I ten silnik dostępny właśnie w takiej konfiguracji jest w Z4 na Stanach USA, M340i, X3 M40i, X4 M40i, Toyocie Suprze oraz w M440i. Więc wtedy już jest trochę prościej, ale oprócz tego pod maską Toyoty Supry i BMW Z4 również możemy mieć dwulitrowy silnik i on ma nazwę B48 i występuje w dwóch odmianach. W odmianie o mocy 197 koni mechanicznych i BMW Z4 to jest wtedy odmiana 20i i Toyota Supra jest to odmiana SZ i tylko na rynek Japonii. Nigdzie indziej nie znajdziemy Toyoty Supry w tak niskiej mocy. Mamy również wersję B48 o mocy 258 koni mechanicznych i tutaj nazywa się to w Z4 30i, a Toyota Supra po prostu jest Toyotą Suprą. I to jest model międzynarodowy w tym momencie. W Japonii już w zeszłym roku był oferowany właśnie ten silnik o mocy 258 koni mechanicznych, więc ta oferta ciągle się zmienia. Oprócz tego 258 koni mechanicznych to jest ten sam silnik z serii 7, z serii 6, serii 3, Morgana Plus 4 i w serii nowej 4. Wsiadając do środka nie czujemy się jak w poprzedniej Suprze, bo nie mamy tutaj kokpitu, który ma tu ogromny panel z multumem przełączników, ikonek i tak dalej. Mamy tu bardzo fajny projekt wnętrza i można nawet powiedzieć, że nie czujemy się tu jak w Toyocie.
Jest ku temu kilka powodów. Po pierwsze, ten projekt to zupełnie coś innego niż w jakimkolwiek modelu Toyoty, a po drugie, większość elementów wnętrza jest po prostu wzięte z BMW i są to elementy, które są głównie związane z jednostką napędową i po prostu systemem informacji, rozrywki i tak dalej. Nikogo więc nie powinno dziwić, że gałka skrzyni biegów, przełącznik systemu infotainment, klimatyzacja, czy tutaj te elementy od radia, sam ekran, czy wyświetlacz za kierownicą pochodzą bezpośrednio z BMW Z4, a kierownica, która no nie wygląda jak BMW Z4, jest wzięta z BMW X1 z nową poduszką powietrzną ze znaczkiem Toyoty. No wygląda to no średnio. No dla wiernego fana Toyoty to pewnie jest to porównywalne z gwałtem matki. Jednak trzeba to przyznać, systemy Toyoty na tle BMW wypadają po prostu źle, więc mając tutaj to bardzo dobry system inforozrywki od BMW, wyświetlacz za kierownicą, który działa, który ma bardzo fajny design, jest naprawdę dobrym pomysłem i bardzo dobrze, że tak się stało. Bo co to za różnica, jaki design ma gałka skrzyni biegów, którą tylko będziemy mieli tyle do czynienia i nic nie dotkniemy jej przez resztę całej jazdy, no ewentualnie wsteczny wrzucimy, tak? No i co za różnica, jaka tu gałka odstaje, no ewentualnie jeszcze tryb parking, no tyle. Samo wnętrze to bardzo fajny projekt, mamy tu bardzo niską pozycję za kierownicą, bardzo wygodne fotele z elektryczną regulacją i w dodatku mamy tu nawet regulację zaciskania tych foteli, żeby trzymało nas to po prostu lepiej. Gdy pierwszy raz zobaczyłem czerwone wnętrze wersji A90 Edition na pierwszych zdjęciach promocyjnych na początku 2019 roku, złapałem się wręcz za głowę, bo wyglądało to źle. Czerwone połączenie z czarnym kolorem ogólnie jest zawsze bardzo dobre. Jednak kojarzyło mi się z poprzednią generacją, czy jeszcze z bieżącą generacją Toyoty GT86, która ma ten czerwony kolor po prostu beznadziejny. Tutaj Toyota zastosowała taką czerwień wpadającą w wiśnie, więc na żywo wygląda bardzo, bardzo fajnie i jest naprawdę fajnie zrobione. Tu mamy imitację włókna węglowego, co wygląda średnio, jednak no nie jest aż tak źle. Tak samo mamy tutaj przy napisie A90 Edition Toyota Supra i podpisie twórcy tego samochodu. Mamy tutaj dwa miejsca na kubki, mamy tutaj jakąś taką skrzyneczkę małą i tutaj dalej mamy dostęp już do bagażnika, w którym znajdziemy tutaj fajne miejsce na gaśnicę, zawsze pod ręką, starczy jedno tutaj pociągnąć, otworzyć i mamy gaśnicę wyjętą, więc jest to bardzo fajne. Głośniki systemu audio jest naprawdę ok, dostęp do bagażnika jest cały czas, półka bardzo duża, też tutaj coś zmieścimy na górze. Czarna podsufitka, wygląda to bardzo fajnie. Piano Black znajdziemy okazyjnie właśnie gdzieś tutaj na tych elementach. No wygląda to trochę średnio i nie lubię Piano Black. Jednak tutaj no nie jest aż tak źle. To, co muszę dodać, to głośniki. W tym samochodzie naprawdę brzmią świetnie, dużo, dużo lepiej niż BMW Z4, a tam już grały naprawdę fajnie. Same fotele mają takie fajne chromowane wykończenie, to również jest bardzo fajne. Zintegrowane zagłówki są naprawdę niezłe. I co ciekawe, te fotele mają, czy fotel pasażera ma izofiksy, więc bez problemu zmieszczę tutaj fotelik dziecięcy, a Żebym nie był gołosłowny, po prostu go właśnie przy Was zamontuję, więc ta kamera zostaje odwrócona w ten sposób. Zaraz sprawdzę, czy kąt jest dobry, ale powinno złapać to idealnie. Tą kamerę za chwilę wyłączymy, tamtą muszę przesunąć i po prostu w tym momencie włożę Wam tutaj fotelik do wnętrza. Więc kamero, przepraszam Cię. Więc tak zupełnym przypadkiem miałem ze sobą fotelik dziecięcy z montażem Isofix, czyli nowym standardem stosowanym już w sumie od lat. I jeden ruch tu, drugi ruch tu, dosuwamy. Następnie z uwagi, że to jest fotelik taki specjalny do zapinania z tej strony, to dziecko mamy w środku, zapinamy pas. Tutaj regulujemy, przekładamy i fotelik mamy w środku. Jest to bardzo proste. Na koniec pomówmy o bagażniku, ponieważ jego pojemność to aż 280 litrów, co na dwuosobowe coupé wcale nie jest taką złą wartością. I gdy otworzymy klapę bagażnika, którą otwieramy albo ze środka, albo z pilota, tu nie ma przycisku, raz jeszcze przypomnę, to widzimy, że to wnętrze bagażnika nie jest takie złe. Tę półkę specjalnie Wam przesunąłem, żeby z kamery tej umieszczonej na górze można było to ładnie zobaczyć. Spróbujemy to jakoś wyjąć, o nawet no, sprawnie poszło. Więc to jest cała pojemność, cała komora bagażnika wygląda w ten sposób. Więc naprawdę nie jest aż tak źle. To jest nieco zasłonięte, bo tutaj w środku znajdziemy jeszcze półeczkę, znajdziemy tu jakąś siateczkę. Tutaj znajdziemy haczyki standardowe, oświetlenie. Z drugiej strony znajdziemy tu również taką fajną siateczkę, gniazdo 12 V. Tutaj jest specjalna pokrywa, która zasłania nam coś, co można nazwać zestawem naprawczym, plus całą skrzynką bezpieczników i różnymi kablami. Więc jest tego tutaj naprawdę upchane dość dużo. Oczywiście mamy tutaj też tą fajną półkę z dwoma głośnikami i tą oto właśnie tutaj gaśnicą. Dobra, jedną ręką trochę to ciężko się wkłada jednak. Więc całość jest naprawdę fajna. Z tyłu, jak widzicie, też jest taka fajna rozpórka, dzięki czemu samochód jest nieco sztywniejszy i też macie fajny podgląd stąd na wnętrze, jak wygląda z takiej perspektywy. I to nie jest tak, że pojemność tego bagażnika to jest jedno, on nie jest praktyczny, bo wcześniej przed chwilą Wam pokazałem, że mieści się z przodu fotelik, a ten fotelik nie leżał gdzieś tutaj czy w innym samochodzie, on leżał w bagażniku, a to nie jest taki mały fotelik, więc jak zobaczycie, nie jest problemem zmieścić taki fotelik po prostu tutaj do bagażnika. On się mieści bardzo, w sumie bym powiedział wręcz idealnie w tym bagażniku.
Dzięki czemu jest on naprawdę praktyczny. No to nie jest może walizka, żeby wam pokazać, ile walizek zmieścimy, jednak prezentuje to zarys, jak bardzo pojemny jest ten bagażnik na właśnie jakieś wyjazdy dwuosobowe, czy na przykład można zabrać, tak jak w moim przypadku, córkę na wyjazd tak fajnym, sportowym samochodem. Parametry i ciągłe twierdzenie, że to jest BMW, to jest jedno, jednak sprawdźmy go w sumie w praktyce. Sprawdźmy, jak tym się prowadzi, jak tym się jeździ, jak czujemy ten samochód. Bo na papierze jest to samochód wręcz idealny, samochód zrobiony przez BMW, firmę, która po prostu ma ogromne doświadczenie w całej serii modeli sportowych, modeli M i tak dalej. Do tego mamy Toyotę. Toyota, która przygotowała fantastyczny design, która ma doświadczenie w również fenomenalnych jednostkach. Przecież pamiętajmy, że to właśnie Toyota zbudowała Lexusa LFA, który wcześniej miał być nazwany po prostu Toyotą, a ostatecznie po prostu trafił do Lexusa jako flagowy model na rozpoczęcie w sumie takiej kariery nowej linii modelowych marki premium. Więc jak to jest z tą Toyotą Suprą? Bo jest to samochód, który na papierze wypada po prostu świetnie. A w praktyce powiem tak, jeżdżę tym samochodem drugi raz. Jeździłem tym samochodem rok temu i wywarł na mnie ogromne wrażenie. Po prostu jak to się prowadzi, jak włączymy tryb sport i po prostu <laughs> odjeżdżamy. Jaki on ma dźwięk. Jak to brzmi. Już zwolnijmy do tych standardowych 70 na godzinę, które zawsze na nagraniach wyglądają, jakbym jechał dużo szybciej. To jak to brzmi, jak to jeździ, jakie to ma po prostu fantastyczne prowadzenie, no to naprawdę kawał dobrej roboty. Zawieszenie i wszystkie takie elementy wykonało BMW, jednak Toyota ostatecznie nieco popracowała, dopracowała ten samochód po swojemu. Jeśli chodzi o porównanie go z Z4, jest on trochę inny. Ten jest faktycznie sztywniejszy. Czujemy się tu trochę bardziej klaustrofobicznie, a samochód jest nastawiony bardziej na sport po prostu, na szybką jazdę. Zawieszenie jest twarde, jednak nie jest tak tyle twarde, byśmy jechali tutaj jakoś bardzo niekomfortowo. Właśnie takie nierówności jak to, co przed chwilą, okej, w miarę bez większych problemów pokonał. Za chwilę dojedziemy do standardowego przejazdu kolejowego, który bardzo fajnie pokaże, jak to zawieszenie pracuje. Po prostu tym samochodem jeździ się bardzo dobrze. Samochód bardzo dobrze, widzicie, samochód natychmiast wykonuje polecenia kierowcy, natychmiastowo. Więc myślę, że test łosia to jest dla niego i tyle, już zrobione, tak? Czyli jedziemy, zmieniamy pas ruchu i bez problemu to wykonamy B. Ewentualnie samochód może zarzucić tyłem, bo on bardzo chętnie zarzuca tyłem podczas jazdy, więc kierowca musi mieć jakieś umiejętności, jednak no <laughs> Samochód fantastyczny. Niestety nie udało mi się dla Was załatwić toru wyścigowego, by pokazać ten samochód w takich właśnie warunkach, a w takich właśnie warunkach powinno się go po prostu pokazywać. Mam nadzieję, że kiedyś Toyota zechce dać mi ten samochód bardziej oficjalną drogą, bym mógł przygotować ten materiał trochę dłuższy, trochę bardziej dopasowany, trochę lepszy. Bo to jest drugi raz, gdy jeżdżę Toyotą Suprą i drugi raz ten samochód dostałem inną drogą niż Toyota Motor Poland i kolejny raz mam zaledwie 24 godziny, by wam pokazać ten samochód. To jest za mało, to jest samochód, który trzeba poznać, to jest samochód, którym trzeba trochę kilometrów zrobić, by go wyczuć. Bo ja nie do końca czuję się pewnie jeżdżąc tym samochodem, bo to jest samochód, który nawet z włączoną kontrolą trakcji i trybem komfort będzie palił gumę na postoju. Co się zdziwiłem, jak wykonywałem test przyspieszenia, wszystkie włączone kontrole trakcji i tak dalej, on i tak będzie mielił gumę. Podczas zwykłej jazdy po mieście samochód bardzo chętnie zarzuca tyłem, przy nawet takich niewielkich prędkościach. To jest trochę tak, jak jeździłem Lexusem RCF, który miał bardzo styrane tylne opony. Tutaj opony są w miarę dobrym stanie, a samochód i tak <laughs> chce jechać bokiem. To jest fajne. I tak samo jest w Toyocie GT86, tylko tam trzeba wyłączyć wszystkie tryby jazdy, czy wszystkie te systemy bezpieczeństwa. I wtedy samochód faktycznie 30 na godzinę, jedynka, mocne zarzucenie kierownicą i auto leci bokiem i pali gumę. To jest fantastyczne w GT86 czy w Subaru BRZ, bliźniaczym modelu. I tak samo trochę jest tutaj. Trochę większa moc, trochę większa masa, trochę inny system, ale też dyferencjał z tyłu i on daje faktycznie radę. On chce jechać po prostu bokiem. Może się uda to jakoś fajnie wam zaprezentować, jednak tak jak mówię, ja nie ufam temu samochodowi, ja nie do końca wiem, jak on się zachowa podczas jazdy bokiem, więc to jest takie trochę niepewne, nie chciałbym go zepsuć, bo to jest jednak limitowana edycja, jeden z 90 egzemplarzy na Europę, więc no niekoniecznie. Niemniej jednak jeżdżąc tym samochodem już drugi raz i poznając go trochę, muszę powiedzieć, że naprawdę Toyota zrobiła kawał dobrej roboty, czy BMW, czy Toyota, znaczy to jest trochę głupie mówiąc o tym samochodzie, że zrobiło go BMW, bo zrobiła go Toyota, po prostu wykorzystując części od BMW dzięki umowie, którą podpisała. To jest trochę tak, jakby mówić, że GT86 nie jest Toyotą, tylko Subaru, bo jest tam silnik od Subaru i skrzynia biegów od Subaru. Ale to nie jest tak. To nie mówimy o Toyocie GT86, że to jest Subaru. To mówimy, że to jest Toyota. To właśnie bardziej jeżdżąc Subaru BRZ mówimy, że to jest Toyota, mimo że to Subaru dało napęd i tak dalej.
No to jest takie trochę, wiecie, no Subaru ma wielki hejt, bo czwarta generacja tego modelu, czyli A80, została tak rozreklamowana przez Szybkich i Wściekłych i bohatera Briana O'Connor, który po prostu na początku filmu, jeżdżąc tą swoją pomarańczową Suprą, tak rozreklamował ten samochód. Następnie ten samochód trafił do różnych gier komputerowych i innego całego świata po prostu tuningu. Stał się po prostu zabawką do tuningu, tak? I dzisiaj każdy, widząc Toyotę Supra, twierdzi, a to masz 800 koni, czy to z 2 sekundy do setki. Tak, guzik. Poprzednia generacja miała też sześciocylindrowy silnik, 3-litrowy, 2JS, podwójnie turbo doładowany w tej najmocniejszej wersji, tak? W podstawie to on miał tam, nie miał 300 koni nawet. I gdy weźmiemy tą maksymalną wersję, tak? Ona miała, jeśli dobrze pamiętam, 324 konie mechaniczne. Gdy weźmiemy tamtą Toyotę Suprę, to przecież ona jest w żaden sposób tutaj nie jest porównywalna. To nie jest tak, że mając właśnie takie dość sztywne zawieszenie, dość agresywny układ kierowniczy, niską pozycję i dość ograniczoną widoczność, to nie jest samochód, który nadaje się do jazdy na co dzień, a najlepiej zabierać go wyłącznie na tory wyścigowe. No to nie jest tak. Toyota Supra, właśnie mając tą fajną przekładnię automatyczną, która przy, tak jak teraz, 78 km na godzinę ma tak na oko 1200 obrotów, powoduje, że ten samochód jest taki dość przyjemny na co dzień, bo jedziemy sobie spokojnie, mamy niskie obroty, w wewnątrz jest dość cicho, a spalanie w trasie to około 8 litrów na 100 km. No brzmi dziwnie, nie? Znaczy tak, wiem, to jest kolejny raz, gdy mówię szokującą wartość spalania, a wy tak na pewno. Wiem, ja zawsze podaję te wartości trochę niskie, ale tym samochodem naprawdę udaje mi się osiągnąć bardzo fajne wyniki spalania. Podczas jazdy takiej zwykłej mieszanej, tak, czyli używamy tego trybu sport trochę częściej, używamy trybu ręcznego, czyli przekładamy tą gałkę trochę w lewo. Klikamy ten przycisk sport, jeździmy trochę bardziej w tym stylu, strzelamy z wydechu i tak dalej, no to wtedy tak 18-20. Podczas jazdy po mieście, takim powiedzmy bez trybu sport, trochę bardziej agresywna, okazyjnie jakiś tam strzał z wydechu i tam jakiś szybszy start, no to tak liczyć 15-16 litrów. To są naprawdę wyniki, które są bardzo dobre w takim samochodzie i bardzo fajnie się to sprawdza. Mamy tu samochód dwuosobowy i jak widzieliście, mamy izofiksy po prawej stronie, więc córkę czy syna możemy zabrać na przejażdżkę. Bagażnik 290 litrów jest naprawdę w porządku, dużo zmieści. Więc mamy taki samochód, który no, nie może być takim głównym samochodem w rodzinie, jednak jako drugi samochód, ewentualnie trzeci, będzie się sprawdzał fantastycznie.
Bo naprawdę jest niezły. Jeździ mi się nim bardzo dobrze, ma bardzo fajne zawieszenie. Widoczność jest ograniczona, jednak to jest efekt taki jak w GT86, czyli tam nie widzimy w ogóle przodu samochodu, tylko widzimy odstające nadkola. Tutaj te nadkola trochę takie mniej odstające, jednak też najlepiej po nich jest szacować, gdzie mamy po prostu przód pojazdu. Co jest ważne, ten samochód posiada pełny system czujników parkowania, więc dojeżdżając z przodu i z tyłu wiemy, czy w coś uderzymy. Kamera cofania jest bardzo dobrej jakości, więc jest naprawdę ok. No jest to samochód naprawdę dobrze zrobiony, jest mi ciężko się przyczepić, bo BMW mi się zawsze średnio podoba, ale BMW z nadwoziem Toyoty, no to świetne połączenie. To jest w moim odczuciu, to widzicie, zawieszenie, które jest dość twarde, ale przejechaliśmy przez szlaban bez większego problemu, tak? Przez przejazd kolejowy. Jest naprawdę w porządku. Więc w moim odczuciu jest to naprawdę jeden z najlepszych samochodów sportowych, jakimi miałem okazję jeździć. Jest naprawdę ok. I występuje w tej wersji dwulitrowej w Polsce 258 koni mechanicznych i on kosztuje około 210 tysięcy złotych. No nie miałem nim okazji jeździć, jak będzie okazja, no to bardzo chętnie przygotuję dla Was o nim materiał. Ten egzemplarz, czyli 3 litry, 6 cylindrów, 340 koni mechanicznych, no to to już jest wersja wyposażenia ta lepsza, czyli mamy właśnie to wszystko. Nie mamy tego wnętrza, bo to wnętrze jest tylko w limitowanym A90, którego już nie dostaniecie. Mamy teraz tylko i wyłącznie czarne wnętrze. No i to już jest cena 316 tysięcy, no bez 100 złotych, tak? No to to jest trochę drogo jak na Toyotę, prawda? Jest, przyznaję. Ale wiem, że cały czas mówię, że to nie jest BMW. Ale za BMW 316 tysięcy złotych, takie piękne nadwozie, takie właściwości jezdne i ta skrzynia biegów, to już jest cena bardzo dobra. Więc tym pozytywnym akcentem chciałbym zakończyć ten materiał i dzięki za uwagę. Zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia filmu, zostawienia komentarza i oczywiście jeśli masz jakieś propozycje innych samochodów, które chciałbyś zobaczyć na tym kanale w formie testów, testów przyspieszenia i dźwięku wydechu, zapraszam do komentarzy i do propozycji na dole. Dzięki, cześć!